Siemaneczko wszystkim. Miał być magnes, będą grzyby. Wziąłem sobie torbę, duże wiaderko i patrzcie, jakiego zawodnika mamy. Kozaczek. Trochę mi go uszkubły ślimory, ale jeden grzybek jest. 5 metrów obok jest drugi zawodnik, prawdziwek. Powygryzały go jak nie powiem co. Oczywiście pierwsze co to sprawdzę, czy jest dobry, ale dobry. Dobra, ja sobie go oprawię i sobie włączę później. Teraz napotkałem takich gości, dwóch. Jeden tu, drugi tu. Ubrałem się, powiem, jak amator, bo w krótkim rękawie, no ale jest 28 stopni, więc trudno, żeby ubrać się inaczej. Patrzcie, jakie piękności. Dobra. Trzeba je doprowadzić do ładu i składu i do wiaderka wrzucić. Patrzcie, ktoś mnie ubiegnął. Znalazł pięknego prawdziwka, robaczywego zresztą. Ale nieważne. Przechodzony las jest, no. Może wszystkiego nie znalazł, poszukamy. Patrzcie tego gościa. Na ścieżce se wyrosną. Bierzemy. Powiem, że chyba 10. butelka z wodą. Ja po prostu będę podlewał ten las, żeby grzyby rosły chyba, bo to daremne. Grzybów nie ma, ale tego jak zwykle full. Całe szczęście, że większość jest z plastiku. Szczęście. Nie wiem, czy to idzie szczęściem nazwać. Ale przynajmniej dla mnie, przynajmniej to jest lekkie. Jest, widzę następną, ale ta niestety szklana chyba. <clears throat> No.
Dobra, torba pełna. Macie też tak, jak chodzicie po lesie, że wydaje wam się, że każdy pająk na was poluje. Ja już dzisiaj chyba zaliczył ze 40 albo 50 pajęczyn. Masakra. Patrzcie, co mi się trafiło. Piękny, dorodny żółciak siarkowy. Oczywiście widać, że dobry, bo już ma dwóch amatorów. Trzech. Ale to nic. I tak go wykroimy i będzie dzisiaj do jajeczka. Dobra, robię, co mam robić. Dobra. Piękny, zdrowiutki. Bo kiedyś przyniosłem do domu, był robaczywy. No nie wiedziałem, że to się sprawdza. Piękny kolorek. Piękny grzybek. Powiem, swoje waży. Dołożę go do moich wypocin, że tak powiem. O, od razu lepiej. <clears throat> Aha, nożyk. No i ten grzybek teraz mi zrobił dzień. Nie chcę gadać, ale druga torba mi się zapełnia. <clears throat> Ale tak jak poprzednio, w większości plastikowe butelki, bardzo lekkie. Zresztą ja do lichych nie należę, więc mogę nosić. Dobra, lecimy, dzień zrobiony. Dobra, teraz na koniec balon jeszcze wpadnął. Grzybów nie było, mało jest. Mój urobek jest dość nędzny. No. Ten będzie dzisiaj jedyny. A tamte to tak. Ile w końcu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kozaków. Jeden prawdziwek, jeden żółciak siarkowy. Auto już widzę. No ale patrzcie na to. Niekończąca się opowieść. W 80% dzisiaj praktycznie szłem po tej samej trasie. No może tam w dwóch miejscach trochę mi się skręciło gdzieś.
No i non stop. Świeże rzeczy, no nie ma świeżych rzeczy, prawdę mówiąc. Mało, wszystko stare, ale nie wiem. Chodzi się, zbiera grzyby, to może tego nie widać. Dobra, ja zawijam tego złotego balona i cisnę na chatę. Filmik puszczę jutro, czyli w sobotę. <laughs> Jak przeżyję, to znaczy, że to był żółciak siarkowy. Ale na 99% był, bo już kiedyś jadłem. Dobra, do następnego, kochani. Cześć.